To nie, ej, to naprawdę ciężka sprawa z tym walczyć. Dobra, biorę tutaj amunicję miałem. Ale załatwiony byczek. Co to dla nas taki typek z piłą. Dajemy radę. Czy ja właśnie nie zauważyłem pułapki i wjechałem w nią? Ja jebę. To będzie nas kosztować całe leczenie. To nieźle. Chyba pośpiech w tą grę nie daje tutaj poćwiczyć. Czy ja mogę rozbrajać te pułapki? Chyba nie.
Huh. Won't open.
Oh, i znowu zamknięte, nie? A niektóre pułapki są, teraz są pewnie zamknięte, a później będą otwarte, nie? Takie życie. Ojej. Tu coś jeszcze jest? Przejdę powoli, bo nie widzę tych pułapek w tych krzakach. Jest kaska, jest wejście jakieś. Ale przeszukajmy tutaj jeszcze. Dobra. Jakiś dom. A, i Harry Potter jest w domu? O nie. Siedział w kiblu. Kloca jedną. Łopanie. Ale wielkoludzkie gówno. Nawalił kuźwa normalnie jak po obiedzie.
Not too shabby. Someone has shown up their neighbors.
Co to kuźwa jest? Jest jajko. W piekarniku chowają jajka. Jest klucz. Ale to jest mały klucz.
Old photos.
Stare zdjęcia. Tu mamy coś do shotguna. Tu nie ma nic. Granat. Aha. Szafa. Trzy symbole. Gdzieś podpowiedź. Na starych zdjęciach będą. Szukajmy. Nie ma żadnych podpowiedzi. A tu? Space.
Nie ma nic. O, tu jest. Tu są jakieś dwa takie symbole. Na ścianach. Trzy takie symbole. Dobra, szukajmy dalej podpowiedzi, nie? Może na górze. Jeszcze nie byli. O, dobra nasza. Mamy kolejnego save game'a. Więc zróbmy to. I lecimy dalej. Dobra. Illuminados. Tu też trzeba jakiś klucz. Crop, Pink, Babe. Swinhead. Sprawdźmy. No. Pig. To jest... Ach, bo to może był cow. Pig. Jeszcze raz. Tam jest podpowiedź. Na bank. Crop. Swinherd. Co to jest swin? Swinherd. Pig i babe. Crop. Crop. O kurwa. Mhm. I taką kulę dostałem tylko? Chyba że ona na górę, do drzwi. O kurwa. Ajajaj. Jak ty tu wlazłeś? Którędy? Jakie agresywne. Ohohoho. Uff. Tak właśnie myślałem.
Ale tylko, co ja to mam ułożyć? A, ten symbol mam ułożyć, okej. Ty, jakie to jest trudne. Ja nie wiem, jak tym się obsługiwać. Dobra, tak. O kuźwa, ale to jest trudne. Dobra, już mam do góry nogami. A, spróbujmy teraz, jak jest do góry. O. Jak to działa? Jezus Maria, ale ciężka zagadka. O. O. Do góry nogami. A ja tego nie ogarnę. Się właśnie uświadomiłem, że ja tego mogę nie ogarnąć. Oj. Ej, mega blisko. Dobra, jest, udało się. Trochę to trwało, ale mamy to. Powiedzcie, że tu macie coś fajnego. O, mam klucz. O nie. O jebany, ten koksu przyszedł. Ale jest żwir teraz. Przez okno.
Your blood has accepted the gift.
Oho. Wow. Ale dupcia.
A on nam coś zrobił, nas czymś zaraził. My jesteśmy otruci.
Gift?
Stary, nie marnuj mi kuźwa normalnie amunicji. My się zmienimy w takich jak oni. I chapter kolejny ended. Boah.